Na początek Białoruś. Następnie protesty w Polsce. Coraz więcej Polaków nie ma nawet na prąd. I na koniec ukraiński spichlerz coraz bardziej pusty. Ja się nazywam Maciej Podstawka, dzień dobry. A, dostałem taki komentarz ostatnio od e, Totimada. Właśnie napisałem komentarz Karolowi Paciorkowi na Impo, żeby nie walił rękami w blat. E, wywiad z Zalewskim. Podchodzę do ciebie, e, wchodzę do ciebie i to samo, jeb, jeb, można oszaleć. Postaram się nie walić rękoma w blat, ale no, kupiliśmy taką no, siateczkę tutaj. Myślałem, że nie będzie to aż tak słyszalne, ale jeśli jest, to postaram się tak nie emocjonować. Lecimy z pierwszym tematem.
There have been fifteen thousand people detained these past two and a half months, and still they come out.
Swiatłana Cichanouska, liderka opozycji białoruskiej, oświadczyła, że niedzielne protesty pokazały, iż nie można kwestionować woli narodu, a władze reagują tylko przemocą. To znaczy, że na Białorusi rozpoczął się w poniedziałek zaplanowany ogólnokrajowy strajk, dodała. Miniony weekend był już jedenastym z rzędu weekendem protestów na Białorusi po sierpniowych wyborach prezydenckich, w których oficjalnie wygrał Aleksander Łukaszenka. Ich uczciwość jest powszechnie podważana, a wyniki nieuznawane między innymi przez Unię Europejską. Niedzielne demonstracje przypadły na dzień przed terminem ultimatum, który Cichanouska postawiła Łukaszence. Zapowiedziała ona, że w poniedziałek w kraju rozpocznie się w Białorusi strajk generalny, jeśli do niedzieli włącznie Łukaszenka nie spełni trzech żądań. Ma on ogłosić swoją dymisję, doprowadzić do całkowitego zaprzestania incydentów na ulicach i do zwolnienia wszystkich więźniów politycznych. Jak można było się spodziewać, Łukaszenka nie ustąpił. Białorusini pokazali dzisiaj rządowi, że pokojowy protest pozostaje twórczą siłą. Napisała w tej sytuacji w niedzielę Cichanouska w serwisie Telegram. Białorusini ogłosili narodowe ultimatum i liczebność dzisiejszego pochodu na jego rzecz jest głównym potwierdzeniem, że wola narodu oddziałuje i nie można jej zakwestionować, oceniła. Zdaniem liderki opozycji władze zademonstrowały, że stać je tylko na incydenty. To znaczy, że ten rząd nie jest godzien narodu białoruskiego. To znaczy, że ten rząd traci władzę, oświadczyła. Dodała, dlatego jutro, dwudziestego szóstego października, rozpocznie się ogólnokrajowy strajk. Zapewniła, że Białorusini zrobią ten krok, bo ich słowo jest prawem. Tego prawa próbowano nas pozbawić, ale my je przewrócimy. W tym pomoże nam nasza główna pokojowa broń – Solidarność, oświadczyła Cichanouska. Wcześniej w niedzielę opozycjonistka zaapelowała do milicji i urzędników, oświadczając, że niedziela, gdy mija termin wyznaczonego przez nią ultimatum, jest dniem wyboru między posłuszeństwem narodowi a posłuszeństwem swoim przełożonym. Zapowiedziała także, że w poniedziałek w kraju rozpocznie się strajk generalny, jeśli do niedzieli włącznie Aleksander Łukaszenka nie spełni trzech żądań. Ma on ogłosić swoją dymisję, doprowadzić do całkowitego zaprzestania incydentów na ulicach i do zwolnienia wszystkich więźniów politycznych.
Uh, I guess no. I guess no, because there are too many of us.
No i masz! Oj, sorry. Problem w Białorusi z tymi protestami jest taki, że nie ma tam takiego wyraźnego lidera opozycji. Jasne, można powiedzieć, że Cichanouska jest tym numerem jeden, ale trzeba też wziąć pod uwagę, że ona jest za granicą, nie stoi w tłumie, nie strajkuje razem ze wszystkimi. Z drugiej strony ciężko oczywiście mówić o liderze w tłumie, bo w białoruskich realiach od razu zostałby wsadzony do pierdla. Dlatego, aby lider mógł wyjść przed szereg, potrzebny jest już jakiś kompromis między władzą a obywatelami. Dopóki Łukaszenka ma w miarę pewną władzę, a ludzie przy nim stoją, no to nie ma co ryzykować swoją głową. No, gdy jacyś ważni generałowie zaczną się odwracać przed dyktatorem, czyli jego władza będzie osłabiana, to będzie możliwość na stworzenie prawdziwej, zorganizowanej opozycji. Do tej jednak pory jest to niemożliwe, właśnie ze względu na aparat, który Aleksander ma w ręku, a po prostu bez sensu jest narażać głowę, gdy pewne jest, że się ją straci. Może właśnie strajk ogólnokrajowy będzie czymś takim, co przyczyni się do wstrząśnięcia władzą, a przynajmniej jakąś jej częścią. Nikt nie chce przecież po obaleniu rządu być jej częścią. No, zostawmy protesty może już w Białorusi, jeszcze zobaczymy, co tam się urodzi. Tymczasem zapraszam do tego, co się urodziło w Polsce. A w zasadzie się urodzi, bo już nie będzie można usunąć. Protesty kobiet.
To jest wielki problem wychować takie dziecko, nie tylko finansowy, jak dużo osób o tym mówi, ale jaki to jest jednak problem psychiczny dla rodziców, jak
W niedzielę w całej Polsce odbywały się protesty po decyzji Trybunału Konstytucyjnego w sprawie. Strajk w wielu miejscach przybierał na sile. Dochodziło do przepychanek, interweniowała policja. Użyto sprzętu, który miał zapobiec incydentom. W niedzielę w całej Polsce odbywały się protesty przeciwko decyzji Trybunału Konstytucyjnego delegalizującej dotychczas obowiązujące przepisy dopuszczające ze względu na wady medyczne płodu. Według W P na ulicę wyszły setki tysięcy, głównie młodych osób, według T V P setki eksterministów. W wielu miejscach interweniowała policja. Emocje sięgały zenitów w Katowicach. Przed archidiecezją Chrystusa Króla musiała interweniować policja. Próbowała oddzielić demonstrantów od około trzydziestu przedstawicieli Młodzieży Wszechpolskiej i innych środowisk narodowych, które stały na schodach katedry. Funkcjonariusze wyciągnęli z tłumu pojedyncze, najbardziej agresywne osoby. Policja użyła sprzętu.
Niespokojnie także było w Poznaniu. Tam również policja użyła sprzętu w kierunku demonstrantów. Grupa około dwudziestu do trzydziestu osób miała rzucać w kierunku policjantów różnymi przedmiotami. W Warszawie protest odbywał się przed siedzibą warszawskiej Kurii Metropolitarnej, przed Pałacem Prezydenckim, a także przed siedzibą organizacji Ordo Iuris przy ulicy Zielnej. Późniejszym wieczorem tłum przeszedł przed komisariat policji na ulicy Wilczej i domagał się uwolnienia zatrzymanych osób. Pojawiła się informacja, że wśród zatrzymanych jest aktywistka R P G Margot. Chwilę później doprecyzowano, że została ona wypuszczona. Protesty w niedzielę przeniosły się także do kościołów, gdzie dochodziło do przepychanek i interwencji policji. W Warszawie zniszczona została między innymi fasada kościoła parafii rzymskokatolickiej Opatrzności Bożej. Napisy pojawiły się także na kościele Świętego Jakuba zlokalizowanym na placu Narutowicza na Starej Ochocie.
Ale mam też takie hasło do, do prezesa Kaczyńskiego, bo on jest taki bardzo, bardzo tradycjonalista. I żeby w sumie do niego i do, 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 pani, do pani Krystyny, no, że Jarosław, Krystyna, normalna rodzina.
Co do tych szacunków liczbowych, to wszystkie bierzcie oczywiście z jakimś dystansem, bo to zawsze jest tak, że T V P będzie zaniżać, a T V N zawyżać. Tak czy inaczej w tym wypadku łatwiej jest wierzyć szacunkom w tysiącach niż w setkach w całej Polsce. A to dlatego, że sami byliśmy na piątkowym proteście w Warszawie i nagraliśmy, co tam się działo i o jakich setkach tu mówimy. Jeżeli nie widzieliście tego materiału, no to tutaj macie link, a teraz fragment.
My co tu robimy? My jesteśmy tutaj, żeby wkurzyć cały rząd, żeby pokazać im, że to, co robią w tym momencie, jest absurdalne i się na to nie zgadzamy. Zobaczymy, co z tego wyniknie, ale się cieszę, że wszyscy tu są i manifestują w jakikolwiek sposób.
Zdanie osób, które są pro-life, też jest bardzo ważne, też się liczy i one się kierują swoimi wartościami, ale chciałabym mimo wszystko, żeby każdy miał taką możliwość kierować się swoimi wartościami.
Koniecznie zobaczcie, bo zrobiliśmy chyba jedyną taką relację, której nie dodawaliśmy żadnej narracji i sami możecie na podstawie tego filmu ocenić, czy postulaty strajku są słuszne, czy też nie. Jedno trzeba przyznać, skala protestów była naprawdę duża, no niemalże w każdym większym mieście był tak zwany spacerek, a co więcej, nie w jeden dzień, ale zarówno w czwartek, jak i piątek, sobotę i niedzielę, jeszcze dzisiaj w środę, a to oczywiście nie jedyne strajki, bo mamy również wkurzonych przedsiębiorców, którzy także gromadzą się w sporych grupach, ale o tym proteście przedsiębiorców, tych, którzy mają już dość restrykcji, pomówimy sobie jutro o szóstej trzydzieści, bo chcemy zrobić dokładniejszą analizę, więc zanim zaczniecie pisać, że nie omawiamy tego, no omawiamy, tylko no na wszystko też e, musi być odpowiedni czas, dlatego koniecznie, jeśli chcecie i o tym posłuchać, jutro szósta trzydzieści omówimy te drugie protesty. Także jak widać, rozpędzamy się w stronę Białorusi. Opcje są dwie, albo szybko pogodzimy się ze zmianami, albo bunt będzie rósł. Gorzej, że to kolejny podział Polaków. Jak miałem nadzieję, że po wyborach wreszcie będzie spokój, tak się okazuje, że jest jeszcze gorzej niż było i agresja ze wszystkich stron narasta. Za wszystkim stoją znowu decyzje naszego kochanego rządu.
Znając nas, bardziej prawdopodobną opcją jest pierwsza, bo tak jest, że jesteśmy dosyć ulegli, ale władza musi brać pod uwagę, że i to posłuszeństwo może skończyć się, gdy pewna granica zostanie przekroczona, a możliwe, że właśnie to jest ta granica. To jest temat, który można powiedzieć jest główną osią sporu ideologicznego pomiędzy tymi Polakami, co głosowali na Trzaskowskiego, a tymi, co głosowali na Dudę, więc może być ostro. Problem w tym, że PiS zaczyna się oddzielać także od części swoich wyborców, atakując chociażby rolników. Ale podobnie jak w Białorusi, sytuacja dopiero się rozwija, więc zapraszam do newsa ekonomicznego.
Zakłady energetyczne ruszyły z akcją Windykacja długów. Okres ochrony dla gospodarstw domowych związany z pierwszym lockdownem minął dwudziestego września. Rekordziści mają do zapłacenia nawet osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych. Eksperci uważają, że część długu jest tylko na papierze i wynika z zawyżonych prognoz zużycia. Dobra wiadomość jest taka, że na podwyżki cen prądu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku się nie zanosi. Elektrownia odcięła nam prąd w mieszkaniu. Czy tarcza antykryzysowa już nie działa? Pyta na jeden z internetowych forów z poradami prawnymi pan Łukasz ze Śląska. Zrozpaczona pani Agnieszka pisze z kolei, że o długach za niepłacony prąd i czynsz za mieszkanie komunalne dowiedziała się dopiero od komornika, który zajął jej konto bankowe. Dłużnikiem okazała się jej matka, która pomimo wysokiej emerytury pięć tysięcy złotych od wielu miesięcy nie regulowała należności. Pani Agnieszka, chociaż nie mieszkała z matką już od dawna, była w mieszkaniu formalnie zameldowana. Kwota do zapłaty zapiera dech w piersiach. Razem z odsetkami to aż osiemdziesiąt tysięcy złotych. Dłużników przybywa i to lawinowo. Jak wynika z danych Biura Informacji Kredytowej, Polacy, czytaj gospodarstwa domowe, winni są zakładom energetycznym ponad dwadzieścia siedem milionów złotych. Prym wiedzie Śląsk, tam najwięcej jest w kraju dłużników, bo aż sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt osiem. To trzy razy więcej niż w roku ubiegłym. Dług gospodarstw domowych na Śląsku wynosi trzy i siedem miliona złotych, to o milion złotych więcej niż w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Kolejne miejsca z tabeli zajmuje Dolny Śląsk. W tym regionie w stosunku do ubiegłego roku przybyło tysiąc sześćset nowych dłużników. Średnia długu wynosi tam sześćset złotych i jest o ponad czterysta złotych niższa niż rok wcześniej. Na Mazowszu nominalnie dług za niezapłacone rachunki za prąd jest najwyższy w kraju i wynosi obecnie ponad sześć i trzy miliona złotych. Jednak liczba dłużników spadła z czterech tysięcy stu dwudziestu siedmiu w ubiegłym roku do trzech tysięcy pięciuset czterdziestu dziewięciu obecnie. Średnia długu nie zmieniła się za to wcale w ciągu dwóch ostatnich lat i wynosi tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć złotych za osobę. Warto wspomnieć, że rekordzista z Mazowsza, pięćdziesięcioletnia kobieta, ma do zapłaty ponad trzydzieści sześć tysięcy złotych. Natomiast największy dług w kraju wygenerował trzydziestodziewięciolatek z Małopolski. Jest winien zakładowi energetycznemu osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych. Co ciekawe, na samym dole tabeli dłużników niezmiennie od dwóch lat jest najmniej zaludnione, ale także mniej zasobne w pracę Podlasie.
osiemdziesiąt sześć tysięcy długu? To chyba trzeba mieć plantację zielonego w piwnicy, żeby aż tak się zadłużyć. Albo, nie wiem, wielką willę, co to miesięcznie płaci po kilka baniek za prąd, bo przy zużyciu nawet, nie wiem, pięćset złotych miesięcznie, co już jest dużo, trzeba by robić sobie długi przez kilkanaście lat, żeby się do tego stopnia zadłużyć? Więc dziwne, że dopiero teraz by im prąd odcięli. Tyle, że kto z taką willą albo plantacją zioła ma problemy finansowe. Chociaż z drugiej strony mamy kryzys, więc wiecie, wielkie firmy mają problemy z kasą, a dealerzy, a dealerzy jak zwykle w ciężkich czasach wiodą prym, dostarczając ludziom odskocznię od rzeczywistości, chociaż... No i właśnie, to jest pewnie powód, dla którego jakiś plantator ma takie długi. Po prostu posłuchał się rządu oraz policji. Dla nich za uczciwość też powinno się dać jakąś tarczę antykryzysową, żeby na pewno przetrwali ten trudny czas dla każdego przedsiębiorcy, nie? Bo co to, rząd prosi o wsparcie, a sam wsparcia nie daje? No nie w porządku. Po prostu nie w porządku. Ciekawostka dnia.
Wybrany przez Ukrainę model rolnictwa, zdominowany przez przedsiębiorstwa gospodarujące na setkach tysięcy hektarów, przegrywa ze zmianami klimatu, a w Kijowie przestrzegają przed możliwymi brakami żywności w niegdysiejszym spichlerzu Europy. Według szacunków ekspertów O N Z tegoroczne zbiory kultur ziemnych na Ukrainie będą o pięć milionów ton mniejsze niż w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Główną przyczyną jest potężna susza. Bezśnieżna zima i brak wiosennych opadów spowodowały, że gleba stała się sucha jak pieprz. Rekordowe plony siedemdziesiąt pięć milionów ton ziarna Ukraina osiągnęła w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Prognozy na dwa tysiące dwudziesty mówiły o siedemdziesięciu do siedemdziesięciu dwóch milionach ton, ale spadły do sześćdziesięciu ośmiu milionów ton. To i tak mocno optymistyczne założenia, biorąc pod uwagę napływające z regionów informacje o spadku plonów o nawet czterdzieści procent w porównaniu z dwa tysiące dziewiętnastym rokiem. Tegoroczna susza objęła połowę terytorium Ukrainy i zagraża przyszłorocznym zbiorom. Pod znakiem zapytania są oziminy, które są zasiewane w wysuszonej glebie. Perspektywy siewów wiosennych, biorąc pod uwagę obawy, że powtórzy się tegoroczna bezśnieżna zima, też nie są optymistyczne. Ukraiński P K P jest szczególnie narażony na zmiany klimatu, bo w zdecydowanej części wyniki sektora rolnego zależą od kilku szczególnie wodolubnych monokultur słonecznika i kukurydzy. Tę zależność doskonale pokazują wyniki Ukrstatu. Wraz ze spadkiem plonów kultur ziemnych runął cały sektor. W okresie od stycznia do sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku wyniki rolnictwa były aż o dziewięć i osiem procent gorsze niż w analogicznym okresie dwa tysiące dziewiętnastego roku. Produkcja roślinna zmniejszyła się o dwanaście i dziewięć procent, zwierzęca jedynie o dwa i dwa procent.
Ukraina to najbardziej żyzny obszar Europy, więc jak tam są spadki, no to ewidentnie jest jakiś problem. Problemem jest też system, w jakim uprawiana jest ziemia w Ukrainie. No, w Polsce często mówi się o rozdrobnieniu gospodarstw, przez co nasze produkty są dużo droższe. No bo jak jeden, załóżmy, kombajn w Polsce przypada na, nie wiem, dziesięć hektarów, a gdzieś na sto, no to oczywiste jest, że u nas będzie drożej, a ten jeden kombajn na dziesięć hektarów w Polsce jest możliwy, bo A. Mamy rozdrobnienie gleby, a B. Dotacje i pożyczki unijne dla polskich wsi, przez co te sobie nakupowały sprzętu. Z drugiej strony, gdy mamy same olbrzymie gospodarstwa, to te mają problem z elastycznością. No, logistycznie przestawienie się z uprawy A na uprawę B jest niezwykle trudne wtedy, przez co czasami dużo bardziej opłaca się po prostu ograniczenie produkcji niż jakaś reforma. Jeszcze jedną sprawą są awarie. Awaria w dużym przedsiębiorstwie w skali całej gospodarki jest odczuwalna dużo bardziej niż awaria w małym przedsiębiorstwie. Dlatego też Ukraina ma podobny problem co Polska, tylko że w zupełnie innej skali. Drętwy suchar. Jak wszyscy w sobotę cofnęliśmy zegarki o godzinę, tak Kaczyńskiemu coś się pomieszało i cofnął w czwartek całą Polskę do średniowiecza. Tego drętwego suchara podesłała nam Joanna Bernat Tomasz Michalski. Podesłali nam. Uważajcie, bo pewnie już hejt w komentarzach macie niezły. W każdym razie to tylko mem, więc na spokojnie, ale oczywiście otrzymujecie od nas złote średniowiecze. A jeśli i ty chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie dołącz do naszej grupy facebookowej Podstawki Macieja Reaktywacja, no i tam pisz swoje suchary. Tymczasem ja już się będę żegnał, ale zanim to, to oczywiście raz jeszcze zaproszę was na naszą sondę na kanale Co Mówią, gdzie zrobiliśmy całkiem rzeczowy i bezstronny materiał, reportaż z strajku kobiet w piątek. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to koniecznie sprawdźcie, tutaj zaraz wyświetli się link, a zamiast napisów końcowych macie malutki zwiastun. Trzymajcie się ciepło, no i do zobaczenia na kanale Co Mówią.
Jesteśmy razem, ja jestem z mamą. E, przyszłyśmy walczyć o podstawowe prawo kobiet do decydowania o tym, jaką, w jakiej chce żyć rodzinie. E, I uważam, że jeżeli kobieta może zadecydować o tym, kiedy by, chce być w ciąży, e, to wtedy ta rodzina będzie szczęśliwa.